Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, dzisiaj zrobimy coś, czego naprawdę, ale to naprawdę dosyć długo nie robiłem, ponieważ dziś wybierzemy się tutaj na przygodę do Netheru, więc serio, oglądajcie koniecznie do końca ten odcineczek, bo może być naprawdę ciekawie, ponieważ ja dosyć dawno w tym Netherze, tak jak już mówiłem, nie byłem i to naprawdę tak dosyć bardzo, bardzo dawno temu tam nie byłem, więc myślę, że ciekawie będzie zobaczyć, jak ten Nether teraz wygląda, może coś w ogóle uda nam się tutaj znaleźć, więc serio, ja to robię tak totalnie teraz na spontanie, dopiero co sobie właśnie przygotowałem tutaj trochę obsika, sobie nawet tutaj ogarnąłem trochę lepszą zbrojkę niż miałem wcześniej. Okej, już ją od razu w ogóle tutaj założę, żeby agent tutaj normalnie mógł lecieć, no i gdzieś ten portal sobie zrobić. Oczywiście może to nie będzie taki portal, który jeżeli miałby on być w ogóle tutaj w Abrowicach, będzie tym takim głównym. Yy, można potem sobie oczywiście jakiś inny zrobić, ale teraz tak, żeby po prostu na jakiś czas tutaj ten portal nam starczył, yy, wypadałoby coś zrobić, więc gościu, mamy tutaj dwadzieścia dwa obsa. Ja, ja wiem, że to jest za, za dużo na portal, ja wiem, ja wiem, ale yy, no musi być na bogato, no bo inaczej to tak średnio, gościu, no i yy, po prostu sobie przypadkiem ogarnąłem tego więcej obsa i tak mówię, ej, halo, halo, przecież już mi tyle aż nie potrzeba, no ale to już mniejsza z tym, my już do tego y, miejsca, gdzie w sumie moglibyśmy sobie zrobić ten portal, polecimy, ale jeszcze tak, zanim w ogóle y, to wszystko, to przypomnę wam, żebyście koniecznie teraz zasubskrybowali ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo kozackie filmiki macie tutaj codziennie o godzinie trzynastej zero zero i myślę, że dlatego warto subskrybować ten kanał, bo serio, dosta- dostajesz tutaj codziennie filmik, no gościu, dobry deal, a do tego każdy, kto w komentarzu napisze teraz portal, dostanie ode mnie serduszko, ale pod jednym i to jedynym warunkiem, jeżeli tylko ten kanał subskrybuje, więc to też chyba dobry deal. No i gościu, ja już tutaj więcej nic nie mówię, po prostu zabierzmy się za budowę tego portalu. Dobra, raz, dwa, raz, dwa, tutaj elegancko. Tutaj sobie tak, nie wiem, nie pamiętam nawet na jakąś wysokość to trzeba robić, ale myślę, że jak no taką zrobimy, no to, to, to nie będzie źle. Dobra, yy, chyba jest git, wydaje mi się, że to powinno być ok. Taki portal nam wystarczy i będziemy mogli tam polecieć już do Netheru. Oj, gościu, serio, mnie tam dosyć długo nie było, nie wnikajmy już, po prostu e, jak większość czasu spędzałem tutaj na normalnym świecie i nie miałem takiej potrzeby, e, tylko jak już po kwarc, ale to nie była taka prawdziwa wyprawa do Netheru, bo po kwarc to sobie chodzisz expa wbić, czy tam kwarc sam zdobyć. No i dobra, biorę tutaj zapalniczkę, odpalam, no i gościu. Gościu, no chyba wiadomo co robimy. No to co? Yy, wszyscy gotowi tutaj? Możemy ruszać. trzy, dwa, jeden, bum i lecimy do Netheru. Tutaj już stoimy w portalu i gościu, <laughs> oh yeah, jesteśmy w Netherze.
Dobra, tutaj się nam elegancko portal zrespił. Co my w ogóle tutaj mamy? Może się rozejrzyjmy tak na początku. Wow, pigmeny, dobra. Ja, ja was, gościu, nie będę po prostu tutaj was gościa atakował, bo chyba to się nie opłaca, potem mi się nie odczepicie, no to e, takiego problemu mi tu nie potrzeba. Okej, tutaj mamy jakieś w sumie... No, no, no w sumie nic tutaj nie mam, ale dobra, dobra, lecimy dalej tutaj zwiedzać, może coś ciekawego by się trafiło, byłoby naprawdę kozacko, gdyby jakąś fortecę czy coś znaleźć, ale na luzaku, dobra, ja sobie zrobię tylko screen akordów, na których się aktualnie znajdujemy, żeby w razie co jakbym się zgubił, to nawet sobie po-, polecieć gdzieś na luzaku na odcinku, a potem wró-. Nie, no nie gadaj, nie gadaj, nie, co, ej, nie, czy wy to widzicie? Ja w Abrowicach zrobiłem portal, tak sobie w losowym miejscu poszedłem, pyk, portal i się teleportujesz, gościu. No ja tutaj wchodzę y, na ten świat tutaj netherowy. Forteca jest jakieś kilka kratek, dosłownie, ale to dosłownie kilka kratek od Abrowic. Nie no, bez jaj, bez jaj, gościu. Ej, ej, gdzie ta forteca była? Dobra, o tutaj. Dobra, ty, szkal-, czarny szkielet, gościu, gościu, dobra, y, chcesz może mi dać, ej, ej, ja, ja, ja ciebie tak od razu nie chciałem atakować, ale dobra, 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 spoko, twój wybór, ziomek, a my tutaj możemy się zacząć, y, po prostu jakoś zagłębiać, szukać czegoś tutaj fajnego, może tutaj niżej, byczku, byczku, ej, ej, czy, czy, czy tam coś będzie, jak sądzicie? Oj, oj, chyba nie. Oj, chyba tutaj nic zbyt nie będzie. Może w drugą stronę w takim razie pójdziemy. Yy, dobra, m-, wow, czy to jest taki pusty tunel, czy nie? Proszę nie, bo tak jak tak będzie, to będzie troszkę lipka, gościu. Okej, a wy w ogóle w tym momencie możecie, yy, sobie wpaść na mojego Instagrama, bo serio, myślę, że bardzo warto mojego Instagrama obserwować, bo serio, tam się ciągle coś dzieje, jakieś posty, jakieś fotki, gościu, naprawdę, jakieś relacje, wszystko tam normalnie jest, gość, więc jak chcesz, to koniecznie wpadaj. Yy, link jest oczywiście w opisie tego filmiku, albo po prostu wpisujesz sobie Agentix, czyli mój nick z podwojonym X, co nie? Więc dobra, wow, jesteśmy poziom niżej, e, może tu coś już będzie bardziej, okej, dobra, tu się zaczyna robić ciekawiej, ej, ej, byczku, ale nadal to, oj, tutaj nadal nie jest to takie chyba za fajne, wow, prawie bym tam spadł, a to już byłoby niezbyt ciekawe, bo najprawdopodobniej by tutaj agent zginął, a tego chyba nie chcemy. Okej, dobra, ziomuś, może jeszcze z jakiejś innej strony bym spróbował w ogóle, e, tam jakoś pochodzić tutaj po tej świątyni, czy o, o, tej świątyni, to jest forteca, co nie? No, no my to wiemy, my to wiemy, ale no się musiałem przejęzyczyć, gościu tutaj jakoś się... O, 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 tu coś mam, tu coś mam, dobra, lecimy w tą stronę. Tutaj jest Blazik, Blazika trzeba będzie wyjaśnić, bo on daje nam tutaj rzeczy, z których będziemy mogli jakiś statyw zrobić. Wow, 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 dobra, ziomek, ty, ty we tutaj taki kozak nie bądź, bo no już zaraz cię wyjaśniam. Pyk, Pyk, dobra, byczek poleciał. No i pa, tu jest ten y, ich spawner. Kurde, czy go niszczyć? Czy można to by jakoś inaczej wykorzystać? Nie wiem, poczekajmy, może jeszcze jakiś jeden się zrespi. Y, ja bym w sumie na razie tego nie niszczył. Mega dużo expa jakoś to nie daje, a więcej expa da chyba nam niszczenie ich. Do tego mamy blaze rody. Może ja to zostawię, może to się jeszcze przyda. W szczególności, że to jest tak blisko Abrowic, że tutaj jakieś rzeczy można na pewno z tego sobie powykorzystywać, gościu. Oj, tutaj jest więcej trochę e, kumpli. Dobra, lecimy, lecimy, wow, wow, ej, jeszcze jeden tu jest, dobra, załatwiam go w szybciutkim tempie. Okej, dobra, mamy tutaj trochę tego netherracka, czy nie? Nie, no nie mamy nic, gościu, my, my tutaj takie bidoki się zaczynamy robić, no tak nie powinno być. Okej, dobra, może ja stąd się trochę wycofam. Tutaj jednak nie ma e, czegoś specjalniejszego, okej. E, może tędy jak pójdę jakoś? Oj, a, a jak tędy bym poszedł, co? Może tu masz coś do, do pokazania nam? Dobra, tam ewidentnie ta forteca jeszcze jest, wow, podpaliłem się, ej, ej, ja nie chcę się palić, gościu, nie, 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 nie pal agenta, nie pal agenta. Zły Minecraft. Zły Minecraft, nie, dobra, słuchajcie, e, gdzie ja mogę tutaj pójść? Bo tak serio, ja się tutaj trochę już pogubiłem, bo chciałem się wydostać, bo może jeszcze z innej strony widziałem, że ta forteca jest, to bardziej wychodzę z takiego założenia, ej, a gościu, a jakbyśmy jeszcze gdzieś indziej poszli, może tam coś się znajdzie, może ta forteca jest jeszcze z innej strony i na przykład tam by były jakieś też ciekawe rzeczy do znalezienia, więc ja tutaj jestem e, jak najbardziej chętny do znalezienia czegoś, a jak na razie to my po prostu sobie tutaj lecimy. Wow, wow, dobra, chyba nie powinienem tak sobie uderzać, bo... Nie, nie gadaj, że... Dobra, myślę, że ja może go przypadkiem uderzyłem, ale jakoś tego sobie nie zanotowałem, że ja tego gościa... Nie, nie gadaj. Nie, nie. Nie, nie gadaj. Dobra, teraz to mamy jatkę. Dobra, bum, bum. Dobra, musimy je powyjaśniać, bo potem będzie trochę przyps, jak się ich by więcej pozbierało. Dobra, lecimy. Tak grupowo je trzeba jakoś uderzać, bo no inaczej to będzie problem. Ki? Dobra, tutaj tak od góry ich wezmę. Cyk, cyk, dobra. Eee, więcej was tu chyba nie ma, prawda? Dobra, tamci jakoś są spokojni. Mm. A ci? A jak wy się sprawujecie tutaj, ziomale? Ziomale. No wy, wy jesteście już spokojni, czy mnie też zaatakujecie, jak podejdę? Nie, dobra, oni mnie nie atakują. Przypadkiem jakoś sobie biegam, to ja zawsze sobie, o, uderzę, uderzę i nagle tego zombiaka nie zauważyłem i taka lipa trochę wyszła. Okej, o, dobra, tego szukałem. Liczyłem, że ta forteca jeszcze jest gdzieś indziej. Ona jest tak trochę lipnie zrespiona, bo y, jak widzicie, ona jest w ziemi. Y, albo w sumie, co ja będę to zbierać? Bierzemy sobie elytrę i gościu, lecimy. Dobra, okej. Chyba jakoś tutaj podbiję. Ej, czekaj, czekaj, czy, czy ja tu przypadkiem nie byłem? Czy ja tu przypadkiem nie byłem? No nie gadaj.
Nie gadaj, dobra, chyba, chyba na to wynika, że tak. Chyba na to wynika tutaj, że tak, że tutaj agent już był. Yy, tylko nie ogarnąłem, że to tak łatwo można tutaj jeszcze wbić. To jest w sumie lepsza opcja do wejścia, ale może jeszcze tutaj coś byśmy znaleźli, bo ja to serio, ja tak myślę, no dobra, nie chce mi się tutaj chodzić, bo tak średnio to się zwygenerowało. Proszę, nie, nie chcę spłonąć, nie, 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 bo ja tu zaraz zginę. Oj, oj, agent, agent, ty weź się tutaj, e, chłopie, ogarnij, bo źle to się może skończyć, źle to się może skończyć, ja tego bym nie chciał, żeby się to źle skończyło. Ja chcę sobie tutaj pochodzić, pozwiedzać, e, być panem turystą, który sobie pozwiedza. E, o, mamy skrzynię, dobra, coś jednak tutaj znaleźliśmy. Myślałem, że to już będzie taka lipna świątyńka, e, czy tam forteca, że nic tutaj nie będzie, a jednak mamy... No, no pani, jesteśmy w domu, siodło, będę mógł sobie ogarnąć jakiegoś konia teraz. E, więc to w sumie będzie też taki spoko środek transportu, tak bardziej po Abrowicach, bo no tak na dalsze trasy no to na pewno elytra. I wow, tutaj nam ta świątynia, czy tam forteca, to jest forteca, ale ja nie wiem, jakoś już sobie w głowie utrwaliłem, że to jest świątynia. E, tutaj się jakoś rozchodzi, więc y, bardzo dobrze, bardzo dobry znak. E, to nie znaczy, że ona jest jakaś tutaj maciupeńka tylko. Może jest jeszcze coś tutaj pod ziemią? Czy jest coś tutaj pod ziemią? Halo? Nie ma, nie ma, dobra, nie ma, to nie. Eee, czy tutaj coś znajdziemy? Kurde, bo tak ciągle liczę, że jeszcze coś tutaj oprócz tego yy, mogli, udałoby nam się znaleźć. Kurde, tu jest Blaze. Czy jak powinienem go atakować? Bo on możemy zrzucić tu łatwo, a tego bym nie chciał. Dobra, gościu, gościu, weź ogarnij. Oj, typeczek nam tutaj niestety, ale leci w dół. Oj, nie, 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 weź mnie nie atakuj, dobra. Dobra, i muszę się uspokoić tutaj, bo serio, już ten gościu, ten gościu Blaze to mnie zaczął denerwować i to tak serio, serio. Dobra, e, ja bym chciał... Oj, ziomek, oj, ziomek, ty, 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 ty gałganie jeden, no tak się nie robi. Dobra, wróćmy się, bo no, to było takie akurat tutaj trochę lipne z tym Blazem, bo on tak, tak siema, siema, jestem Blaze, zaatakuje cię agent zrobił. No, okej, okej. Ale ja nie chciałem być zaatakowany. Yy, okej, dobra. Niszczę tutaj sobie tego glowstone'a i jak go rozwalę, to chyba będę mógł przejść. Poczekajcie, czy kilofem niszczy się go tak samo szybko jak łapką? Lol, to nie będę sobie kilofa marnował, a co? Będzie tutaj więcej użyć na kilofie. Glowstone'a nie chciałem jakoś specjalnie zbierać, ale w sumie jakaś lampa, jakaś dekoracja zawsze się może przydać. Mm. Nie gadajcie, że tu jest koniec tego. Nie, no ja w to nie wierzę. Oczywiście, oczywiście. Nie, ziomuś, ziomuś, weź mnie tutaj nie zasmucaj już, no nie, no co za lipna świątynia, ta forteca jest jakaś beznadziejna, no tutaj dosłownie nic fajnego jeszcze nie znalazłem, tylko to siodło. Oczywiście z, z siodła jestem mega zadowolony, bo ono mi się na pewno przyda, a to reszta to jest takie, no, no okej, jest, ale nie musiałem tego koniecznie mieć, no.
A, kurde. Ej, liczę, że naprawdę tutaj coś więcej się uda nam odnaleźć. No ale... No to już zależy od świątyni. Ta chyba jakaś super e, najwyraźniej nie jest. Może, może inni mają lepsze. No ja akurat na taką trochę e, niefajną trafiłem. Ale dobra, nie narzekam. E, może jeszcze w ogóle by się coś tutaj nam udało ogarnąć. Okej, dobra, tu wbijam w ten korytarz, taki długi jest, no to może na jego końcu, może na jego końcu jakaś nadzieja zawsze jest. Okej, lecimy, lecimy. Oj, tu się kończy. A tu jest jakaś przepaść już. Oj, tu jest ewidentnie przepaść, to tam się nie będziemy zagłębiać. Okej, e, gdzie my teraz możemy polecieć? Bo tu jeszcze no, całkiem może nie wiele tej świątyni zostało. To jeszcze kilka rzeczy można byłoby obczaić. Okej, przejdźmy sobie tędy. Nie, dobra, gościu, wiecie co? Wiecie co? Ja już chyba po prostu z tej świątyni zacznę powoli wracać. E, może być to nieco trudne, znając moje umiejętności w odnajdywania się w netherze, jak w normalnym świecie, nie, to na luzie, tam czasami mi się zdarzy, nie wiem, zapomnieć e, jednej rzeczy. To tak, to w netherze to ja w ogóle nie ogarniam, gdzie ja jestem, gdzie, gdzie ja żyję. Dobra, gościu, ja tu nie mogę sobie tak bezczynnie latać. Wow, by, by, by agent zginął tu zaraz. Okej. Eee, oj, Gast! Ej, Gasta możemy załatwić. Gast... Gasta bym chciał załatwić. Okej, w końcu coś się dzieje, no na to czekałem. Bum! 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 Dobra, ej, szybko nam dosyć z nim poszło. Eee, tylko czy dostaliśmy tą, tą jego łezkę? Oj, oj. Ej, gościu, nie dostaliśmy łezki Gasta, nie gadaj, no najgorzej, dobra. My chyba w tamtą stronę bardziej powinniśmy lecieć w ogóle. Dobra, tu masz, oj, chciałem gościa uderzyć, ale no, jak widać, no, y, ktoś chciał inaczej, żebym go jednak nie uderzał, więc no, no niestety y, ziomaczka tutaj nie uderzyłem. No i dobra, gdzieś tutaj miałem portal, czy może bardziej, może bardziej jakoś w tamtą stronę. Oj, może tu jakoś. Ej, gościu, czy, czy ja się zgubiłem w netherze? Nie gadaj. Nie gadaj, jestem na pewno blisko, ale no nie będę marnować aż tylu tych ra- rakietek. To najwyżej sobie po odcinku po prostu odnajdę jakieś wyjście. E, chociaż jemy mamy tego... Kurde, mogłem tego obsa więcej wziąć i wtedy nie byłoby jakiegoś problemu. Mm, no a teraz mamy lekki przypał, tak mówiąc. Oj, oj. O, dobra, jest forteca, to dobry znak. Przy fortecy był portal. Czyli może gdzieś od tutaj. Mo- może wróćmy jednak fortecą. Dobra, ej, bo ja chcę bez kitu wrócić do normalnego świata, a teraz zaczynam widzieć, że to aż takie łatwe nie musi być koniecznie, więc ja bym tutaj się jednak spiął yy, i zaczął tego mocniej szukać. Dobra, forteca idzie tędy, tędy też, czyli tutaj było ten spawner, czyli portal powinien być gdzieś od tutaj do góry? Ej, gościu, nie gadaj, że ja nie wiem. No proszę, powiedz, że nie ma go tutaj. Co? O nie. Czy, czy ja się właśnie zgubiłem w netherze? Czy ja się właśnie w netherze zgubiłem? Najgorzej. Nie no, gorzej chyba być nie może.
No tutaj takie coś pamiętam było. Tutaj z góry to zauważyłem jakieś... Eee, że co? Ej, gościu, ja się zgubiłem w tak małym miejscu. No to nie jest aż takie realne, żeby to zrobić. Dobra, wiecie co? Chyba nie będę już po prostu jak głupi tutaj latał, bo to nie ma najmniejszego sensu. Yy, poszukam se kordy. Jak dobrze, że ja sobie pomyślałem, a zrobię screenshota, bo znając to, jak ja się często gubiłem w netherze, na pewno się teraz też zgubię i nie wrócę, więc... Mam oczywiście screenshota, sobie tutaj na luzaku, e, po tym jak ten odcineczek skończę, wrócę, żeby już tutaj po prostu żadnych cięć czy coś nie robić, co nie, to e, po prostu w tym momencie już zacznę ten odcinek kończyć. Myślę, że no nawet ciekawie było, troszkę rzeczy znaleźliśmy, poszliśmy sobie do Netheru, dawno tutaj nie byłem, chciałem sobie to nawet tak popatrzeć, żeby e, zobaczyć jak to wygląda. Mamy dosyć dobrą miejscówkę, bo forteca jest od razu pod Abrowicami, tutaj można powiedzieć, czy tam jak wejdziesz do portalu, jest od razu forteca, więc to jest do- bardzo dobra lokalizacja jak na fortecę, jak na nether, więc gościu, ja myślę, że mimo wszystko, że nic tutaj takiego specjalnego bardzo nie... Nie gadaj. Nie gadaj, ja już chciałem się żegnać. Nie! O kurde, jak myślałem, że mam elytrę na sobie. Oj, dobra, mam tutaj portal, dobra gościu. Myślę, że już się zgubiłem tutaj tak totalnie i będę musieć po odcinku szukać, a tutaj, no siemandero, mamy portal jak nic. Dobra, wchodzę do portalu i, i spadamy stąd. Do widzenia, nas tutaj już nie było. Dobra, żeby nie było, z, tutaj nas nie było w tym netherze, co nie? Ziomy, ziomy, nie, nie wygadajcie, nie, tutaj, tutaj nic nie ma. Dobra, ja uciekam sobie od tego portalu. <laughs> No i oczywiście sobie żartuję tam, spoko, luz, jak ktoś sobie wygada, że jest portal, ale gościu, w tym momencie to już na pewno jest koniec tego odcinka, więc tak, koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi naprawdę mega miło, a no fajnie byłoby, gdybyśmy wbili te sto tysięcy subskrypcji, naprawdę byłbym mega zadowolony. No i gościu, w tym momencie ja ten odcinek kończę. Do zobaczenia, to byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, cześć!